Witam na kanale QC. Dzisiaj Wam pokażę, jak ja się przygotowuję do świąt. Ze mną jest dzisiaj moja pomocniczka mama. I dzisiaj będziemy robić uszka z grzybkami i pierniczki, dekorować i choinkę ubierać. I to są moje przygotowania do świąt. Będziemy teraz robić ciasto do uszek i farsz mamy gotowy. Sama zbierałam grzybki.
Ty rozsiewasz mąkę?
Tak.
No proszę.
Rozsiewamy teraz mąkę i robimy dziureczkę. Wulkan taki jakby. I teraz będzie ogień.
Nie całe.
I będzie ogień.
Ogień. Dobra.
I teraz sięgamy po olej i wlewamy troszeczkę.
Proszę.
Gdy wlejemy tak około centymetra, to wtedy już można zaczynać znów mieszać. Gdy moja mama ciasto gniecie, to ja muszę chwilę poczekać.
A ja od samego brzegu, tak?
Gdy już moja mama teraz skończyła, to teraz możemy wycinać kółeczka.
Od samego brzegu.
Jak to podniesiemy, to będzie bardzo, bardzo dużo kółeczek.
Kółeczko.
I robimy teraz pierożki.
Uszka do barsów są już skończone. Moje dalsze przygotowania do świąt to będzie dekorowanie pierniczków i zawieszanie je na choince. Zaczynamy dekorować. Mam dzisiaj do pierniczków lukier, pisaki i posypki. Teraz już nałożyłam lukier, więc teraz trzeba posypać jakąś posypką. Ja tutaj mam jeszcze kolorową posypkę, więc tą kolorową posypię. Już mój domek jest posypany, więc teraz czas zrobić dach. A dach będzie koloru żółtego. Już mój domek jest już prawie skończony. Bo jeszcze chciałabym dodać koloru zielonego. Zobaczcie, oto jest mój pierniczek. Skończony. Teraz pomyślałam, że zrobię o taką ładną gwiazdeczkę. Do tego będą mi potrzebne wszystkie rzeczy, bo to ma być najładniejszy piernik. Zobaczcie na tą gwiazdeczkę. Gdy już mam żółty kolor, to wtedy ja się zmienię na czerwony kolor. Zobaczcie na tą czerwoną, żółtą gwiazdkę. Teraz z czerwonego przejdę na biały. Zobaczcie, jaka piękna gwiazdeczka mi wyszła. Zobaczcie, jakie piękne pierniczki mi wyszły. Wszyściuteńkie je powieszę na choince. A teraz ubieramy choinkę.